Najlepszy moment dla zbieracza, albo idąc stereotypem dla menela, dzień sprzedaży. No to jadę dzisiaj sprzedać 36 butelek zwrotnych po piwie i 4 worki puszek, które uzbierałem przez ostatni czas. A w drodze powrotnej, bo jadę przy okazji i przy okazji wracając obrócę się na kilka miejscówek i może uda się już kolejny towar zebrać. Pierwszy przystanek, lokalny sklep. Zabieram całą torbę, przerzucam do skrzynek, no i zobaczymy, ile zainkasuję. No ja już wiem, że to będzie całe 18 zł. No dobra. Złomowóz zamknięty i lecimy. No to jest kasiora, tak jak mówiłem, 18 zł. No i teraz, jak przystało na klasycznego menela, można ruszyć na wino albo jaką wódeczkę. No nie, oczywiście żartuję. To trafi do słoika, no i wiadomo, na co będzie przeznaczone. Dobra, pakuję się, torba dalej. O, i lecę na złomowisko. No i dobra, zajechałem na złomowisko, wypakowuję wory na wagę, no i zobaczymy, ile tego będzie. I za puszki dostałem 102 zł, czyli razem z 18, które są tu za butelki, no to mamy 120 zł. Wpada do budżetu. Dobra, ja sobie idę jeszcze szybko, pogrzebię chwilę na złomowisko, a później lecimy na puszkowe miejscówy. No to jestem w Chaszczach, koło kolejnego parkingu i se tutaj polatam trochę. Kiedyś tu byłem. Sprawdzę butelkę, którą pierwszą podniosłem, ale jeszcze bez oznaczenia, to do kosza. I tak sobie polatam, a parę puszeczek już tutaj widziałem, <clears throat> więc do torby niech wpadnie. A nie zdążyłem wyjechać ze złomowiska i też już przy samochodzie parę znalazłem. Także też wpadło. Sprawdźmy tę Coca-Colę. Też jeszcze bez, ale to ją wrzucę i później do kosza wyrzucę. A tutaj już się znajduje surowiec. Widać, że świeży. O, można zgnieść. No i tak, jak widzieliście, dzisiejsze sprzedaże całkiem fajne. 120 zł wpadło i tam chyba 30 kilka mam już w słoiku, ale to policzymy, jak dojadę na bazę. Lech. Lech. A Lech musi zostać zgnieciony. No i zobaczymy, ile tam już dokładnie jest. Jeszcze tylko Wam powiem, że gdzieś tam po drodze wśród tego mojego zbierania znalazłem złotówkę w jednej monecie i 2 grosze. Także to też zasiliło słoiczek. Ok, wylane. I jak wrócę, to wszystko podliczę. O, a tutaj to mamy sralnię. Dobra, dalej nie wchodzę.
A tutaj też sralnia. Przelecę boczkiem i zobaczymy, o, takie ładne choineczki sobie rosną przy parkingu. No, dookoła tych choineczek można znaleźć trochę surowca. No i można zbierać na nowo. Niech tam się zbiera. Tydzień zostało do końca miesiąca i zarazem końca roku. No i zobaczymy, ile się uda zbierać i czy coś już uda się za tą zebraną kasę kupić. Ewentualnie odłożyć póki co. A dobra, ta butelka trafia do kosza. Niech trafia, a ja sobie polecę dalej. Ewentualnie poczekać na małą korektę na wykresie srebra, bo póki co to bardzo mocno wystrzeliło. O, ja się cieszę. Niech tam kapitał rośnie, zainwestowany. Zawsze to jakiś dodatkowy grosz będzie. Dobra, polatam tu sobie. Tu jest też tor wąskiej torówki, wąskotorówki. O, dobra. Przeczeszę te krzaczki i chyba zobaczymy się na finał tych moich poszukiwań w tym miejscu. No i troszkę wpadło, a do tego jedna duża po sprajcie kaucyjna, to od razu oddzielnie. No i tutaj też mam po monsterku kaucyjną, też oddzielnie. A tu mam puchy, tu też mam puchy jeszcze spod samochodu. To ja od razu przysypię. Jest tragicznie zimno. Dobra, lecę na miejscówkę numer 2. No i są kolejne ksacory z potencjałem na niezłe zbiory. Jak widać, od razu się pojawiają. I bardzo dobrze. Te krzaki to też tu są uczęszczane często przez samochodowych piwoszy. Dobra, i zobaczcie, jak ładnie. A też jeszcze starego sortu. Trzeba troszeczkę ponurkować. Ok, mam jeszcze w planach jedną taką większą, gdzie czasami bywałem, ale też jest już dawno przeze mnie nieodwiedzana. Także i tam zerkniemy. Tutaj jest nałęczowianka. Nałęczowianka potrafi być, ale ta nie jest. A pod ostatnim filmem świetna dyskusja. Naprawdę wasze spojrzenie na zbieranie puszek jest rewelacyjne. I też widać, nie przejmujecie się tym, co ludzie myślą.
Co sobie pomyślą, jak was zobaczą. I bardzo dobrze, bo to, co robię ja i większość z was, tak jak czytałem w komentarzach, to w ogóle nie przejmujecie się tym i robicie swoje. I bardzo dobrze, bo to przecież nic wstydliwego, nic strasznego, nic, co mogłoby czynić jakąś ujmę, bo przecież to jest i działanie proekologiczne, no i przy okazji takie trochę dorzucające do budżetu. Oj, język mi się plącze, bo strasznie przemarzłem już, ale to nic. Jak troszkę polatam, to się rozgrzeje. A taka przebieżka, tym bardziej po świętach, no jak najbardziej wskazana, żeby trochę rozruszać i kości, i żołądek. O, porozwalany syf. Tam jeszcze się przejdę. Tak kawałeczek, bo tam też zawsze sporo tego było. No i jak widać, jest nadal. Okej. Dobra, jeszcze tu z drugiej strony widziałem, jak wysiadałem. Coś. O, właśnie to. Już bardzo ładnie skompresowany burn. No dobra, lecę na drugą stronę. O, tu też powinno się coś znaleźć. Właśnie wszedłem sobie w ten lasek. No i zobaczcie, jak fajnie. W jednym miejscu, puściutkie i dość świeże. Ale te kuflowe to jest oznakowane, ale tą inną kaucją. A to niezwrotne. Tu jeszcze pod krzaczkiem. Patrzcie, jak ładnie. Bardzo owocne wejście w ten zagajnik. Gniotę. O, tempo sobie narzuciłem. Właśnie dlatego, żeby się rozgrzać. Okej, wrzucam do torby i już jest fajnie. I przystanek numer 3. Ostatni chyba na dzisiaj. Przynajmniej z tych zaplanowanych. Ale tutaj też kiedyś biegałem, chyba ze 2 razy. No i surowca było sporo. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Ja już widzę, że puszki się pojawiają. Tam jeszcze widzę chyba jakąś ukrytą. O, jest. A też jeszcze ze starych dostaw. Okej, to gnieciemy. Super. A zmotywowany, zainspirowany waszymi komentarzami, wpadłem na pewien <laughs> szalony pomysł. No jestem ciekawy, jak do tego się odniesiecie. No ale to Troszkę później, musi się jednak trochę ocieplić, ale zrobię taki eksperyment społeczny i zobaczymy, <laughs> na czym on się skończy, jak się w ogóle rozegra. Ale wyczekujcie, bo naprawdę pomysł jest ciekawy. A ja sobie oblatuję tutaj te krzaczki. O, jest tigerek pognieciony już. No i zobaczcie, i tak 4 wory wywiozłem, z pełną torbą wrócę. No i tak się interes kręci. I niech się kręci. A jak wrócę na bazę, podliczymy, podsumujemy to właśnie, co dzisiaj się wydarzyło. I to zbieranie, i sprzedaż, i to, co już w słoiczku leży. Okej. No to co, widzimy się już na bazie. Nie, to jeszcze nie baza, ale to wam muszę pokazać. Mówię, no krzaki gdzieś tam, podmiejskie krzaki, że tak powiem. No i zobaczcie, jak to jest wszystko usiane puchami tutaj. I od piwa, i od coli. Worek sobie wisi na krzaczku, a wszystko dookoła masakra. Torba tutaj spuchnie i to mocno. I spuchła, bo górą wychodzi, ale zanim podliczę te dzisiejsze zbieranie, to najpierw wpiszę kwoty za sprzedaż. Puszki to było 102 zł. No i butelki to było 18 zł. Jest zanotowane. Tutaj jest 3 zł jeszcze z Lidla, co odzyskałem, i złotówka znaleziona. Także tak to się prezentuje na tablicy, a zaraz to wszystko wrzucę do słoiczka, no i później podliczę, ale na razie tak, żeby się nie pogubiło. No a dzisiaj co wpadło? Jeśli chodzi o puszki, to 2 kg 574 gramy. No zobaczmy, jak to będzie wyglądało po 5 zł. 12,87. Do tego dwie butelki szklane zwrotne, no i 3 kaucyjne. Ja tych kaucyjnych jeszcze nie oddawałem, nie sprzedawałem i w sumie z tymi dzisiejszymi będę miał już 25 sztuk, ale te gdzieś do marketu oddam w najbliższym czasie i też oczywiście to wszystko doleci tutaj. No dobra, to tak jak widzicie, zbiory całkiem udane, sprzedaż całkiem udana. Miałem przecież podliczyć jeszcze, no tak, faktycznie, dobra, wysypuję wszystko ze słoiczka. No i ile już mamy i czy coś za to będzie można już kupić. Słuchajcie, jest stówka, 120, 130, 140, 145, 150, 156,52. 156,52. No to na pół uncji srebra starczy. No ale do końca miesiąca, do końca roku jeszcze mamy około 5 dni, także na pewno coś jeszcze doleci, ale grudzień to takie preludium. A od stycznia jedziemy już na ostro, o ile pogoda pozwoli, bo zapowiadają trochę śniegi, a wiadomo, jak spadną śniegi, to będzie zbierać ciężko, ale nie niemożliwe. A jak chcecie dołączyć do dyskusji o moim menelstwie, to zapraszam na ten film. Słuchajcie, na dzisiaj tyle i widzimy się na kolejnym puszkowym szlaku. Trzymajcie się i wszystkiego najlepszego w nowym roku. I jakbyśmy się nie widzieli. Na razie.